Cześć, ja jestem k2death, a to jest Medieval 2 Total War, The Third Age Divide and Conquer.
Yes, my lord. Your orders, my lord.
I tak, ostatnio pokonaliśmy tutaj na tym moście armię klanów. I będziemy podbijać im Dunerat, dawniejszą stolicę, chyba tak, bo tak, to była, albo mi się wydaje, albo dobrze mówię, nie wiem.
Yes, my lord.
To była chyba kiedyś stolica tych dzikich ludzi. Co nie? To Aragorn cofnęliśmy, bo tu jakieś siły nadchodzą, będzie trzeba ich zjechać.
Your orders, my lord.
I dosłałem tutaj tą piechotę łuczników dobrych.
Yes,
Do szkół. Powiem, że całkiem fajnie idzie.
my lord.
No później musimy to zająć jeszcze tutaj. To właśnie się rozdzielę. Tym zdobędę to. Mogę jakieś tych?
Your orders, my lord.
Tych tylko nie.
Yes, my lord.
O, tu bym więcej takich porekrutował, wiecie? Po co? Jako garnizon bym tutaj zostawił.
I will only address you.
Your orders, my lord.
Dobra.
We shall engage.
I tutaj bitwę rozegramy sobie. W lasach. Podobne siły. Więc zaczynamy.
Muster your courage, men! We march into battle!
Chyba się wycofam stamtąd armią. Nie wiem, czemu oni Tarbadu nie atakują, tylko tutaj się na północ bardziej idą na Bri. Dobra, rozmieszczanie. To jest górka. To ja tą górkę biorę. Coś takiego. Tak. Nie. Nie tak. Bez tych. Albo wiecie, ukryję ich w lesie może, co? O, pięknie.
No, dawajcie. I tu jak macie strzelać takimi. Wy nie uciekajcie. Trzymać pozycję. Ty też normalnie strzelaj. Idą oni czy nie? Ukrywani są w lesie. Dobra, to my podejdziemy. Teraz katapultą oberwą, to się ruszą. Nie macie zasięgu jeszcze. Uuu. Okej, już widzę całą armię. Już katapulty tutaj będą pruły. No i tak chyba zabiłem im. O, tutaj to na pewno dostali. No, podejdźmy może powolutku konnicą. Nie wiem, czy ona mi się pokaże. A, pokaże mi się. A co, oni uciekają? Atakować na tych. Tutaj piechotą bez katapulty podejdźmy.
I tutaj nawet z tej strony.
The battle is very much in our favor. Victory will be ours.
Trochę tych może potracę. Ale konnicę to wolę zjechać. Pięknie. Stchórzyli. Gonić. O, ale pięknie. Dobra, stop. Stop, stop, stop. Trzeba tych wycofać. Grupa. Cofnąć się tu. Tych wychylimy bardziej na flanki. Te dwa oddziały to samo. Tutaj katapulta strzelać.
If we continue like this, we will smash the enemy.
Wystrzelać w tych, ale trzymać pozycję. Wy tutaj.
Never again will the land of my people fall into enemy hands!
Lekka piechota. Konnica dawać na nich. Wy stop. Nie ruszać się. Tu, tu. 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 Tutaj. Tu.
Gdzie jest ta flanka? Tu dawać. Pomóżcie im. Jak ta konica? Tak wygląda. Wycofać się tu. Tutaj, kurde, gdzie wy biegniecie? No dobra, to wy tu.
The enemy general flees like the coward he is. Press onward. We've captured the enemy's general.
Generał zabity, świetnie.
That'll teach the cowardly dog to turn tail and run.
Może już nie strzelać.
Never again will the land of my people fall into enemy hands!
Tych strzelać. Dobra, jak oni już tak biegną, to nie.
For the seven stars! For the blood of Arnor!
A tak.
With great speed! Double time! The enemy are badly bloodied. They have lost half their men.
Nie lubię w lasach bitew.
Sharpen your swords!
A ty z kim walczysz? No, tutaj. Dobra, to wy rozwalajcie. Tak.
Tutaj się zajmijcie tymi.
We'll protect these lands.
We Dunedain will fight for you. Ready yourselves.
Tu chodźcie.
Never again will the land of my people fall into enemy hands!
Dobra, okrążyć. Atakować. Dawać, zamykać. Okej, uciekli. Tu też jakaś armia jest. Co to jest? No.
We'll protect these lands. Behold how our cowardly foe runs. It's time to press the attack.
I strzelają, kurde, do mnie. Powybijali trochę mi tych. Dobra, tyle ile dałem, to tyle wygrałem.
Be awed by the victory we have won here today.
Okej, nie jest źle. 188 straciliśmy. Trochę te lasy mnie wkurzały, bo to nie widać jednostek. Za bardzo. No ale to armią się wycofamy. Może w ogóle z tego rejonu wyjdziemy. Strać. Pięknie, cała armia poszła.
Glory!
Honor! Victory!
Chodźmy tu.
Yes, my lord.
Yes.
Tak jest.
With honor, come and get me. I respect you, my enemy.
A tutaj...
My lord.
Tu jeszcze bieg jeszcze jeden.
My lord.
To jest dyplomata.
Your orders. If only I could, as you wish.
Tak, niech będzie tutaj dyplomata, tak opatrzy. Dobra, tutaj tak.
Your orders, my lord. My lord. Approaching quietly.
Zobaczymy, czy oni w Dunlarach zdobędą.
Approaching quietly. Yes, my lord.
Yes.
Się ukryj.
Your orders, my lord. Yes, my lord.
With honor.
Chodź tutaj. Co nieco doszkolim. No okej, no to tura. Więc zebrali gdzieś te siły. Klany tam koło Isengardu, bo były większe jednostki, a gdzieś pozabierali. Widzicie, oni na północ ciągle napierają. Okej, tutaj idzie jakaś większa armia. Tu posiłki. Tutaj jeszcze coś. O, widać, będą chcieli mnie zaatakować tu. I ta armia się cofnęła. Dobra, tak ona się cofnęła. No to ja chyba tak zrobię, że Aragornem pójdę tamtą osadę, spróbuję podbić. Okej. Gdzie tam? Tutaj. No i bardzo fajnie. Tylko na razie przystopuję z rekrutacją.
It will be an... I respect your...
Mają zasięgu? Dobra.
Your orders, my lord.
Chodźcie tu.
Yes.
Gdyby mi się przydał kolejny szpieg, prawdę mówiąc. Dobra, tu rób szpiega. I doszkol mi tą jednostkę. O kurde, dobrzy są nawet. Tych to nawet bym zrekrutował.
My lord.
Weźmy tutaj szpiega, postawmy.
Approaching, my lord.
Let us...
Dokładnie, zobaczymy, co oni tutaj zamierzają.
Approaching, my lord. Yes, as you wish.
Tutaj niech dyplomata będzie.
Yes, my lord.
As you command, we shall prevail.
Tutaj coś takiego. No, powinniśmy to podbić raz, dwa.
Come and get me.
Chyba że oni nas zaatakują, bo tu jakaś armia poszła. I tu jakieś posiłki jeszcze idą.
Be gone.
Your orders, my lord.
Dobra, ale to armią idę tu.
With honor. We shall continue tomorrow.
I tutaj to miasto jest z misji. Tak, tak. Tutaj.
We can go no further, my lord.
Gondor coś się ruszył.
Yes, my lord.
To mi wystarczy ta armia. O, mogę jeszcze Rohirrimów zatrudnić, zarekrutować, nająć, no to jako najemnicy. Okej, no to może tutaj coś by zbudować? Nie. Idziemy dyplomatą tym.
My lord. Approaching quiet.
Czarna brama. Okay, czarna brama jest z Mordoru, tak jak była, tak jest.
My lord.
I to jest Dorwinion.
Approaching.
Tak jest.
Approaching quietly, my lord.
Run jeszcze istnieje, czy nie?
Impossible, my lord.
Czy Run nie istnieje właśnie? Ja nie pamiętam, czy była ta informacja. Chyba Runu nie ma już. Zapomniałem w ogóle o tym. Chyba tak. Run już upadł. No to Mordor z każdej strony teraz jest atakowany. Prawie. Od północy, od wschodu. Dorwinion jak tutaj ma swoje prowincje. To całkiem dobre siły musi mieć.
Okej, chodź dyplomata.
My lord. Approaching quietly.
Tym dyplomata szpiegiem.
Approaching quietly.
Tak? Szpieg. Tym szpiegiem pójdziemy tutaj zobaczyć, co tu się dzieje.
Tomorrow's journey planned out. I shall continue tomorrow.
Raport budowy. Jakie balisty możemy. To jakaś armia się cofnęła. Tylko to jak coś mogłabym zająć. I tutaj mamy szpiega. Tym szpiegiem pójdziemy tutaj gdzieś.
Tomorrow's journey planned out.
A co się dzieje tutaj w ogóle tego?
My lord. Approaching my lord.
Gdzie oni tutaj się zbierają? Po co? Na co?
Approaching quietly. My lord. Approaching quietly.
Tarbat widzę dobrze bronią.
I respect you, my enemy.
Wiecie co, ja może drugą armię przerzucę.
Your orders, my lord.
Tutaj na tą stronę, tak myślę. Tylko o, czemu tutaj nie mogę?
Yes, my lord. Your orders, my lord. Yes, my lord.
Na przykład tych.
Yes, we shall continue tomorrow.
Your orders, my lord.
Okej, tutaj.
To battle!
Aha. Dobra, ja to zobaczę. Chciałbym szybko bitwę zobaczyć. Czy to oni dobrze rozegrają. No dobra, to jednak mury było to.
We have triumphed!
Splądruj.
A most noble conquest!
No, trochę straciłem. Ale mogę doszkolić, więc nie jest tak źle, bo to jest kultura ludzi środka. Aha. Do kultury dawać. To. Tak zrobimy.
Orders. As you wish.
Stąd weźmy tutaj posiłki.
Your will, my lord. My lord. Come and get me, you coward.
Tak jest, tak zrobimy.
Yes, my lord.
No, Gondor. Co ty robisz? Jeszcze mnie tu zablokował. Świetnie.
Your orders, my lord.
Tak pójdziemy.
With honor.
Yes, my lord.
Dobra, która? Czyżby Bri upadało pod naporem klanów? Może i upadać. Oni za dużo prowincji nie mają Bri. A klany są dosyć potężne się zrobiły. No ale mają armię bez generałów. Więc ich można fajnie wybijać. No ja nie wiem, co tu się Bri pchali. Albo klany się pchają, idą do mnie na stolicę. Dlatego tak na północ idą. Okej, tam mam dwie armie. Tak przejmą tamte miasto Bri, to ja je przejmę. Znów Osgiliath. O, Mordor tutaj jest.
Is that what you want? I am a warrior.
Yes, my lord.
Jest Gilead odbity.
Yes.
Dobra, tak to wygląda. Szpiega weź mi, zrób i... No, pancerz dają te dwie jednostki. No i posiedzisz sobie tutaj trochę.
Be gone.
Ty nic nie zrobiłeś, więc...
Your orders, my lord.
Yes. We shall engage. We shall prevail.
Może tutaj zaatakujemy? Dobra, nie. Na razie to może w następnym
Yes, my lord.
As you command.
odcinku.
Yes.
To zaatakujemy. Najbardziej mi tych milicji potrzeba.
To podejdźmy szpiegiem. Jak oni Bri, znaczy klany zajmą te miasto, to wtedy ja tutaj je odbiję sobie.
Approaching quietly. Your orders, my lord.
Gandalf, chodź tu.
With my lord. Approaching, my lord. Approaching quietly.
Coś takiego.
Approaching quietly.
Żeby było podświetlone.
Yes, my lord.
No tu nie mogę przejść. Dobra. Dobra, to w tym odcinku to było wszystko. Więc trzymajcie się i na razie. Hej.